Witam serdecznie, drogie rybki, na czytaniu tygodniowym. Zobaczmy, co też energie waszego tygodnia wam niosą. Moi drodzy, jest, jest nowa strona, jest tam pan astrolog, nie wiem jak się pan nazywa, bo to młoda osóbka jest, pokazała mi Magmor, ale pan czyta, słuchajcie, nieziemsko, nieziemską astrologię, bardzo ładnie ją przekłada tak naprawdę z języka, z języka technicznego na nasze, także warto, odsyłam was, przynajmniej sobie spójrzcie, moi drodzy, polecam przynajmniej, o tak bym powiedziała, polecam, bo warto, ciekawe informacje, ja na przykład pokusiłam się z uśmiechem, na, z uśmiechem od razu, powychodziły mi tam fajne rzeczy na przyszły rok, także z uśmiechem na twarzy, moi drodzy. Strona nazywa się Spokojnie, to tylko astrologia. Bardzo fajne, także drogie rybki, zapraszam serdecznie. Lecimy. Co dla was? Jakież energie <clears throat> waszego tygodnia? Jesteście w zwycięstwie, jesteście w kielichu, jesteście w cesarzowej, jesteście w kole fortuny. Czyli bardzo ładnie. Rybki się nie chowają, tylko wychodzą do ludzi, o coś zawalczą, wygrają. Czegoś się nie boicie. Słuchajcie, coś nie zostaje odkryte. <clears throat> Coś nie zostaje odkryte, moi drodzy. Tutaj mamy dziesiątka mieczy, czyli coś tam się, słuchajcie, zadziewa, zadziewa się i teraz tak, nie wiecie, że, nie wiecie, że coś może, zas, coś może zachwiać waszymi marzeniami tak naprawdę, ale coś zostaje ukryte przed wami w tym tygodniu. Zostaje ukryte, nie zostaje odkryte, tylko ukryte. Moi drodzy, stabilizacja, powrót do stabilizacji w zdrówku, ale jest tak energia, słuchajcie, jest cudna energia, bo mamy tak króla kielichów, szóstkę buław, cesarzową i koło fortuny i wchodzicie na dziewiątkę, słuchajcie, denarów, więc tak naprawdę zakończacie walkę, walkę, która nie przynosiła nic, zdałyście sobie sprawę, że troszeczkę inaczej trzeba podejść w tym tygodniu do tematu i zwyciężacie, zwyciężacie nad opozycją. Jeżeli jesteście z trygonem też wodnym, tak jak i wy, słuchajcie, albo z trygonem z powietrza, no to tak naprawdę rozprawiacie się z pewnymi emocjami, zajściami, zdarzeniami, czy jest to praca, czy jest to tak naprawdę dom, czy jest to zdrówko, podchodzicie do tego nie licho. Jeżeli jest praca, słuchajcie, coś jest przed wami ukryte. Jest coś zakryte, ktoś przed wami coś zakrywa i słuchajcie, uważajcie, uważajcie, bo macie niesamowitą, niesamowicie silną konkurencję, chodzi o pieniążek, chodzi o stanowisko, chodzi o pieniążek i tutaj, moje drogie, wy to, wy wygrywacie, tak, bo macie taką energię, wy po prostu jesteście na kole fortuny, ale coś zostaje zakryte i wy to czujecie, że czegoś, że coś jest nie halo, że coś jest nieprawidłowo, ale tak naprawdę dziesiątka mieczy jest do góry nogami. Niemniej jednak karty podpowiadają, że nie może was zawieść intuicja, musicie skorzystać, jeżeli chodzi w szczególności o sprawy zawodowo-bytowe, czy też czy o partnerów. No o zdrówko nie, bo zdrówko to jest zupełnie coś innego. Natomiast, natomiast tutaj o te sprawy, moje drogie rybki, musicie w tym tygodniu zadbać, musicie skorzystać z intuicji, z intuicji, żeby kuć dalej swój los. Macie koło fortuny, macie cesarzową i szósteczkę, tak? Jesteście w swojej energii, więc sobie bardzo ładnie z tym poradzicie, tylko żeby się nie zachłysnąć tym dobrym powiewem tego, te, tego, co przychodzi, musicie mieć tak naprawdę, musicie się mieć na baczności, bo jest jakaś konkurencja, konkurencja szczególnie w pracy, szczególnie na wyjazdach, szczególnie, słuchajcie, która nie śpi, która chce Was pozbawić tak naprawdę, nie wiem, czy stanowiska ze względu na pieniążki, czy jest to po prostu opozycja, opozycja, która nie działa, słuchajcie, uczciwie. I coś przed Wami w pracy zostaje zakryte, coś zostaje ukryte, czy być może zostaje ukradzione, coś zostaje, jakaś kradzież jest, ale jest tajemnica. Jest tajemnica, która zobaczymy, czy się to odkryje. Nie, nie odkryje się, słuchajcie, i wchodzi, im głębiej wchodzi, tym gorzej, więc jeżeli chodzi o pracę, to drogie rybki, zwracamy uwagę na pracę w tym tygodniu. Zdrówko ma się nieźle, czyli wracacie do stabilności, wracacie do stabilizacji. No jest coś, coś się nie odkrywa, nie ma jakiegoś jeszcze, no można też powiedzieć, że w zdrówku tak ogólnie u Was coś nie, coś nie nachodzi, coś nie przychodzi z powrotem, to znaczy nie przychodzi na zasadzie rozwiązania czy problemu, czy badania trzeba powtórzyć, czy, bo coś jest zakryte, czegoś nie widać, ale nie jest to, nie jest to, słuchajcie, coś, nie jest to aż takie złe, jest to tylko coś, co tak naprawdę no, pozbawia Was jakiegoś tam ruchu po części dalszego, tak, ale z, głównie, słuchajcie, chodzi tutaj o stopy i chodzi o kręgosłup, chodzi o kręgosłup i tak naprawdę o zawroty głowy, bo tutaj są zawroty głowy, mamy tego wisielca, więc mogą być zawroty głowy. Moi drodzy, powiem tak, najważniejsza energia, piękny tydzień, piękny tydzień dla Was, aczkolwiek coś się dzieje za plecami. Musicie mieć oczy i uszy szeroko otwarte, moi drodzy, bo coś się zakrywa w pracy, w szczególności w pracy i na pewno jest konkurencja. Konkurencja, jest ktoś nieżyczliwy, czy, czy jeżeli coś otwieracie, to po prostu patrzcie na wszystko, sprawdzajcie ludzi, czy coś otwieracie, czy, czy coś kupujecie, tak, bo to jest w każdej materii, tak naprawdę w każdej dziedzinie życia może się tyczyć. Jeżeli tylko chodzi o związki, to tak naprawdę z, w związkach jest tutaj, panuje spokój, bo pokazujecie, to wy jesteście zwycięzcami, dajecie sobie, dajecie sobie tak naprawdę, tutaj jest takie rozluźnienie, jest takie pełne korzystanie z radości. Tyleż moje rybki kochane na ten tydzień. Nic złego się nie dzieje, nie zadziewa, prócz tej konkurencji, tak, na którą trzeba patrzeć, żeby dalej kuć swój dobry los. Także tyleż. Pozdrawiam serdecznie moi kochani buziaczki, pa. Do kolejnego czytania.